Ewentualnie można wtedy taką ramkę wziąć na podział nowej pszczoły, bo wtedy tam się ładnie matka pojawi. No tutaj mają dużo, dużo pierzgi, dużo pyłku. No i tu jest elegancko. W tym miejscu. Dobra, włóżmy tą rameczkę na miejsce. Delikatnie, żeby żadnej sztuki nie, nie zniszczyć. Ok. Wyciągamy naszą rameczkę. Dobra. Kolejną rameczkę wyciągnijmy. Przedostatnią. Widać, że pszczoły jest naprawdę dużo. Jest pszczoły. Dały radę. Dały rady te, syn, te synki. Te synki dały radę. Co tu mamy? No, tutaj też jest ładna rameczka. Tutaj jest bardziej pożywieniowa też. Też mają miejsce z pierzgą. Tutaj jest pusty, więc zdemontujmy im tą pustkę, żeby tam matka czasem nie próbowała zadziaływać. Okej, to bym to wszystko raczej zostawił jak jest. Co tu jest po tej stronie? Tutaj też nic się nie dzieje, nie ma tu żadnego po tej stronie widocznej miseczki. Tu. No, tutaj też jest ładnie pszczoły obłożone. Elvis, pozdrawiam cię. Chris, ciebie również. Jak, jak widzicie, możecie coś dodać, to zawsze, zawsze to więcej pójdę na e, jakieś kompromisy. No ale co tutaj jest? To też jest elegancko. Tu sobie pszczółki budują, wygrzewają czerw, który jest już dosyć ciemny, czyli pewnie lada dzień się wygryzie. Włóżmy delikatnie tą ramkę. Włóżmy delikatnie tą ramkę. E, ładnie idzie powoli, żeby daję im szansę, żeby mogły przejść. No bo jest ich tutaj sporo.
Ok, ramka jest założona. Te ciasteczka nadbudowy to im już mogę usunąć. A zaraz im dam pół korpus. Nawet bym się zastanowił, czy im nie dać całego korpusu. Ale dam im pół korpus, zobaczę, jaka będzie sytuacja za tam kolejne na przykład dwa dni, trzy, no nie, za trzy dni, za cztery dni. O, zajrzę. Zobaczę, czy coś tam naniosły, czy siedzą w tym półkorpusie, zobaczymy. Jeszcze matki tu nie widzieliśmy. Gdzieś na pewno ta matka jest. Może do tej pory ją jej gdzieś tam nie znaleźliśmy. Gdzieś tam została pewnie przykryta pszczołami. Ale jak widzieliście, mnóstwo było jajeczek, więc pszczółka, matka gdzieś działa. A jest, no bo nie, nie budują żadnych mateczników. Co tutaj się dzieje? No tu też jest elegancko. Tutaj widać, że jest świeży czerw. Jest jaśniejsza ramka, czyli świeższa. To jest to, co mówiłem, że im tam podmieniałem na jaśniejsze ramki, czystsze, a te stare pójdą do przetopienia. No tutaj też jest mnóstwo czerwiu, mają jedzenia po boku, więc rodzina jest, można powiedzieć, zaopiekowana. Nie widzę tu gdzieś nigdzie matki. Pewnie się gdzieś schowała podczas naszego przeglądu. A chyba nie mam się czym oba-, oba-, obawiać. Wszystko jest elegancko. Elvis, mówiłeś, że jak noszą pyłek, tak jak ta na przykład, tak jak ta na przykład też, co ma na nogach, to znaczy, że matka jest. No to może siedzi gdzieś tutaj bokiem, se gdzieś tam chwilę odpoczywa, no bo jak nie ma gdzie, powiedzmy, czerwić, bo jest zalane gniazdo, no to, no to jak to się mówi, nie ma jak. Zatem przychodzę z odsieczą i już stawiamy pół korpus do góry. No i z czasem zobaczymy, jaka będzie, jaki będzie odzew. No i fajnie, tutaj sobie bzyczą bzyki. Jest ich tutaj elegancko. Tutaj delikatnie pocisnę, bo w tym miejscu raczej widzę, że nie mają miejsca, więc lekko ścisnę to gniazdo, tak żeby tutaj też mogły wejść. O!
Wydaje mi się, że tyle im tutaj tej przestrzeni wystarczy. Jeszcze z drugiej strony lekko docisnę. Na listeweczkach tutaj mają. Jest, tutaj mają szczelinkę, tutaj też mają szczelinkę, więc jest wszystko elegancko. Gniazdo tutaj jest zaciśnięte. No i co? Ten półkorpus utęskniony, który im pozwoli przenieść chociażby, nie wiem, czy mi się to tak uda, ale to po, po, pojawię im, podam im na górę. Dobra. Ten mój półkorpusik. Wyczyściłem ramki, zdezynfekowałem, zdezynfekowałem również, zdezynfekowałem również e, ramki. Wszystko wypsikałem. O, ładne rameczki, czyściutkie, odbudowane. E, więc tutaj mo- będą mogły sobie poczyścić te ramki z zimy, z, z garażu i no i tak te rameczki, jak widzicie, wyglądają, nie? Elegancko. Więc jest czysto, jest schludnie i możemy ten półkorpus to postawić na górę. Żeby to można było uczynić, spróbujemy trochę tych, spróbujemy trochę te pszczółki. No tutaj przyszedł darmozjad. Troszkę je przegonić, żeby schowały się do środka. Ok. No i one są już w środku. O tak. I teraz jak są w środku, to będę mógł założyć tutaj na półkorpus na te, na te tutaj wręgi. Odpowiednio w tą samą stronę. Uciekaj. Uciekaj. Widać, że zawsze gdzieś tam któraś próbuje się postawić. O! No, elegancko. Jak coś, to im dostawię tutaj kolejny półkorpus. Będą miały wtedy dwa półkorpusy. U mnie jest sytuacja taka, że jak pożytek jest, to jest co nazbierać, a jak jest go słabiej, to nie, nie do końca jesteśmy w stanie, jestem w stanie wyciągnąć ileś tam tego miodku, ale mi to wystarcza. Dobra. Teraz spróbuję im to tutaj wstawić. Tutaj już nie ma nic. I tutaj stąd im też spróbuję wyciągnąć.